Wojciech Cejrowski, Boso przez świat, ale tym razem Luizjana. Czym będzie charakteryzowała się ta seria?
A tym samym co wszystkie poprzednie, proszę pani, bo to ja jestem jak dobry koniak. Jak pani trzydzieści lat temu, to pani nie było wtedy, ale teoretyzuję, trzydzieści lat temu kupiła sobie flaszkę koniaku, to po upływie trzydziestu lat przez cały ten okres ma smakować tak samo. Chcemy wiedzieć, czego się spodziewamy. Towar rzadki, towar luksusowy i, i ma być w tym sensie powtarzalny, że pani się będzie wiedziała, czego się spodziewać. Cejrowski będzie machał rękami, będzie chodził boso, kolorowe koszule nosił, to jest jedna z tych filmowych koszul założona na mnie dzisiaj. E, będzie pokazywał i objaśniał, czyli nie spędzę czasu głupio, a jednocześnie się będę świetnie bawił.
No właśnie, ciekawie, odkrywczo, ekscytująco, to jest ten wspólny mianownik. A czymś się będzie różniła ta seria?
No Luizjana to ma y, zaskoczyć trochę ludzi, gdyż wydaje nam się, Polakom, że kiedy jedziemy do Stanów Zjednoczonych, to to jest y, mo- mocarstwo i najbardziej ucywilizowany kraj świata i tak dalej. Gdy tymczasem zasiedlony jest niewielki procent powierzchni Stanów Zjednoczonych, a Polacy jeszcze dodatkowo trafiają na ten najgęściej zaludniony obszar, czyli na wschodnie wybrzeże, a potem jak pojadą autostradą w siną dal na zachód albo gdzieś na południe, nagle się okazuje, że zaraz za miastem zaczyna się dzicz. Luizjana jest jednym z takich stanów, który bardzo dziki jest. Tam są bagna, tam są zalewiska, mangrowce, inne cuda. Krokodyl normalnie po ulicy chodzi.
Panie Wojciechu, ta seria to filmy dokumentalne, przygodowe, edukacyjne w jednym. Które miejsca, którzy ludzie, jakie momenty w Pana pamięci z tej podróży akurat zostaną najdłużej?
W Luizjanie się żre żaby, to nawet je to jest za mało powiedziane. I z polowania na żaby <laughs> mi został w pamięci taki mały chłopiec, który tam pojechał na przyczepkę. Ojciec nie miał go z kim zostawić, więc go zabrał na łódkę, mówi, ty dobrze łapiesz żaby, to będziesz do kamery żaby łapał. I ten chłopiec na dziobie wisi, latarką łapie żaby, wszystko pięknie, ładny, uroczy odcinek. No i potem <laughs> zeszliśmy z łódki i ten, proszę pani, ten chłopiec mi zostanie być może na całe lata w głowie. Otóż on mnie nauczył, jak się oprawia żaby.
Pan wspominał o starej dzielnicy Nowego Orleanu. No właśnie, barów podobno więcej niż mieszkańców, karnawał, który trwa cały rok, orkiestry na ulicach i podobno od tej ilości wrażeń bodźców można albo zwariować, albo się z tym pogodzić i zachwycić po prostu. A jakie emocje panu towarzyszyły?
Barów jest więcej niż mieszkańców, bo bardzo trudno jest być mieszkańcem starej dzielnicy tego francuskiego kłodra w Nowym Orleanie. Trzeba być głuchym, żeby tam mieszkać. <laughs> dwadzieścia cztery godziny na dobę przez cały rok trwa karnawał. To jest tak obezwładniająca atmosfera, tyle wrażeń ze wszystkich stron, że człowiek głupieje od tego. No i na tę głupawkę ludzie po prostu w którymś momencie siadają w barze i popijają e, i słuchają jazzu.
oraz gatunków pokrewnych. To jest miasto Louisa Armstronga. To jest miasto bluesa. W każdym barze tam nie ma, że leci z głośniczków, proszę pani, muzyka, tylko tam po prostu gra żywy człowiek. No to takie, proszę pani, wrażenia urocze.
Bywa uroczo, bywa głośno, bywa wesoło, ale bywa też niebezpiecznie. Pan w oko w oko stanął z aligatorem chociażby. Jak widzimy, cało pan z tej sytuacji wyszedł. Jak się nie dać pożreć, jak przeżyć takie starcie?
Jak z aligatorem sobie poczynać? Po pierwsze, najlepiej wcale. Po drugie, jak już sobie poczynamy z aligatorem, to na ostro. Karmiliśmy, proszę pani, aligatory chipsami. Bardzo lubią. <laughs> To, to, no to podchodziłem do nich ostrożnie, ale jednak z takim zamysłem, żeby zabić, bo chipsy zabijają. Chipsy nie są zdrowe. Są może i przepyszne, ale to zabija wszystko, nawet aligatory.
Panie Wojciechu, a pan się w ogóle czegoś boi?
No bo Pana Boga się boję. Boję się trafić do czyśćca.
A jak wiele, a może powinnam zapytać, jak niewiele zatem jest tych punktów na mapie, tych miejsc na świecie, do których pan jeszcze nie dotarł?
Eee, ja tak nie planuję. Ludzie mają nieraz mapę świata. Chcemy te chorągiewki powbijać. Ja nie wbijałem nigdy chorągiewek, bo moja robota to są wyprawy do dzikich plemion, antropolog kultury. Ja tam jadę badać. Widziałem na Vanuatu prawdziwych ludożerców, widziałem na Fidżi byłych ludożerców z Imperium Brytyjskiego, którzy już zrezygnowali, przeszli na jedzenie świń. A teraz bym chciał zobaczyć Hawajczyków. Ta sama rasa, ci sami ludzie, to Hawaje mi się marzą. No i w ramach realizacji chłopięcych marzeń chciałbym zbudować iglo. Co się nie kłóci z chodzeniem boso, bo w iglo jest ciepło do tego stopnia, że oni tam przecież na golasa w tych iglo leżą, sauny w iglo mo- mogą mieć, na skórach porozkładani są, bardzo tam jest gorąco. Chciałbym zbudować iglo, marzenie chłopca. Rysunki pamiętam z, z książki w podstawówce były, jak się kroi śnieg taką wielką maczetą i ta maczeta pierwotnie z kości była.
A jak pan tak podróżuje, to pan, jak sam podkreśla, pokazuje i objaśnia. Jak ważny dla pana jest ten przekaz, taki bezpośredni przekaz?
No ważne, nie lubię głupich filmów. Lubię y, głupawe filmy, które zawierają mądrość w sobie, czyli lubię wygłupy, ale to nie może być jedyna treść. Mnie bardzo zależy na tym, żeby człowiek nie marnował czasu, bo na zegarku pani, ja, każdy z nas ma ograniczoną liczbę godzin życia, więc jak się chce ubawić porządnie, to bym se włączył na przykład Boso, bo jednocześnie przy tym ubawie, który będzie płynął z tego programu, czegoś się dowiem, co, czegoś się nauczę.
Panie Wojciechu, ten właśnie sposób opowiadania, ale też pana charyzma, pana osobowość, te niezwykłe miejsca, do których pan dociera, co w pana ocenie składa się na ten sukces, który niewątpliwie pan osiągnął?
Proszę pani, na sukces to się składa robota. Bo można mieć talent od Pana Boga i można go A zmarnować, B nie wykorzystać, C wykorzystać w złym celu, albo można na bazie talentu, który od Boga jest, czyli mam gadane na przykład, potrafię coś zrozumieć najpierw sam, a potem objaśnić tak, żeby inni zrozumieli, czyli mam zmysł dydaktyczny. Sukces wynika z pracy, tak uważam.
Panie Wojciechu, to tak tytułem końca, może właściwie puenty zapytam, dlaczego boso?
Bo lubię. No nie, <laughs> nie, to mnie dzieci często pytają o to na ulicy. Zaczęło się w Panamie, kiedy przez przesmyk Darien przechodziłem do Kolumbii. Teraz tam jest wydeptany szlak, ale wtedy, kiedy ja przechodziłem, bardzo trudne to było przejście. Górzysty teren, błotniste góry. I patrzyłem na Indianina przede mną, który szedł w takich indiańskich sandałkach, powiedzmy, kierpcach, ze skóry zrobione. A drugi szedł kompletnie boso i oni sobie radzili dużo lepiej niż ja w moich wojskowych butach. Miałem wtedy najlepsze buty do dżungli i w tej dżungli te buty nie dawały rady, bo w środku w bucie ciemno, wilgotno, to to jest klimat dla pleśni i grzybów. Takie ciamcia-ramcia się robi. A Indianie popyla przede mną jeden boso, drugi w jakichś kierpcach, które w końcu zdjął, bo mu było za ślisko w nich i szli obaj boso. No to wywaliłem te buty w pieruny, zacząłem chodzić boso i wtedy odkryłem, że tak jest lepiej.
Panie Wojciechu, wiemy już, że w podróżach Pana nie zatrzymamy, nie zatrzymujemy Pana też już teraz. Dziękując serdecznie za tę rozmowę.
Bye!
Całe życie w podróży.
Piękne życie.
Z pasją odkrywa świat dla ciebie.
Ze wschodu na zachód i z północy na południe.
Fascynująca nowa seria Wojciech Cejrowski Boso Luizjana. Niedziela od ósmej trzydzieści. Tylko w Pulsie dwa.